Studio Dziennik, program portalu informacyjnego Dziennik Wałbrzych. Dzień dobry, ja nazywam się Bartek Paulus, a dziś naszym gościem jest Paweł Gancarz, wiceminister infrastruktury, jedynka na liście w okręgu wałbrzyskim Koalicyjnego Komitetu Wyborczego Trzeciej Drogi 2050 Szymona Hołowni oraz Polskiego Stronnictwa Ludowego. Dzień dobry, witam panie ministrze.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Minister ma czas na prowadzenie kampanii wyborczej. Odwiedza pan wyborców?
Odwiedzam, bardziej przypominam się po ostatniej kampanii senackiej, która była bardzo intensywna, trochę w innych uwarunkowaniach, także nie ukrywam, że trochę ubolewam nad tym, że kampania została na tym drugim planie, na pierwszym oczywiście obowiązki służbowe.
Ale to jest taka kampania właśnie, no, trochę kampanijny maraton, bo tak jak pan mówi, startował pan do Senatu, teraz te wybory samorządowe, trochę zmęczenie jest chyba duże.
No już nie pamiętam od 20 lat, czy były jakieś wybory, w których nie brałem aktywnego udziału, także idzie przywyknąć, ale faktycznie wycieńczająca kampania ostatnio parlamentarna, ale zakończona sukcesem 15 października i to daje dodatkowej energii. Dzisiaj kampania samorządowa, trochę w takim okresie, powiedziałbym, no wczoraj obchodziliśmy w Ministerstwie Infrastruktury 100 dni rządu i przyznam, że ja nie pamiętam takich 100 dni rządu, kiedy wcześniej rządzący, dzisiaj opozycja przez te 100 dni sypali piach w tryby, nie pozwolili normalnie zaklimatyzować się nowej ekipie rządowej, tylko na każdym odcinku frontu nam po prostu dokuczali, bo tak to trzeba nazwać. Też takie 100 dni, kiedy odpowiadamy nie za swoje grzechy. Mówię tu o protestach przewoźników z mojej branży, mówię o protestach rolników i to są sprawy, które załatwiamy, sprzątamy, porządkujemy po poprzedniej ekipie, a nam się dostaje, bo mamy właśnie kampanię samorządową i mamy takie nieodparte wrażenie, że jesteśmy zakładnikami trochę tej kampanii samorządowej.
Polityka nie jest łatwa, a myśli pan, że te protesty na przykład rolników czy przewoźników mogą mieć przełożenie trochę na tą kampanię samorządową właśnie?
No myślę, że mogą mieć, bo sam odczuwam to na własnej skórze. Z przewoźnikami, przypomnę, 16 stycznia zawarliśmy porozumienie. Formalnie obowiązywało do 1 marca, dzisiaj mamy 22 marzec i przewoźnicy, mamy ścisły kontakt, współpracujemy, zbudowane relacje, rozwiązujemy na bieżąco ich problemów. Rolnicy no, w jakiś sposób obwiniają nas, nie możemy dotrzeć do nich z komunikatem. Mówię o rolnikach, sam jestem rolnikiem, z komunikatem, że naprawdę wiele spraw udało się w ciągu tych kilku tygodni, takich, które zostały zagmatwane przez poprzednią ekipę, załatwić, rozwiązać, ale wszystkiego nie naprawimy po 8 latach pstryknięciem dwóch palców. No i ubolewam nad tym, że nie możemy z tym przekazem do rolników się się w jakiś sposób dostać, przemówić. Sam byłem osobiście na dwóch protestach, niejako z pozycji rządowej, nie będąc związany z Ministerstwem Rolnictwa. No i przyznam, że bardzo ciężko mi się, pomimo tego, że to są ludzie, których znam ich problemy, znam tą dziedzinę, tak, no bardzo ciężko się rozmawia.
No tak, bo jest pan też ludowcem przede wszystkim, prawda?
No widać jakąś taką narrację poprzedniej ekipy, która swoimi kanałami sufluje kilka takich postulatów, które są nie do spełnienia od ręki. No i też no, jest problem związany z tym, że nie ma konkretnej grupy docelowej czy przedstawicieli tych protestów, z którymi nawet rząd miałby te sprawy w jakiś sposób omówić, wydyskutować coś i dojść do porozumienia, bo tych grup jest kilkadziesiąt i zawsze jest jakaś niezadowolona, coś jej nie pasuje i ten problem jest taki niewygaszalny. Ale mam nadzieję, że to za chwilę minie.
Czyli to nie ułatwia tej kampanii samorządowej, a wróćmy do niej. Co radni z pana komitetu chcieliby zaproponować w Sejmiku Województwa Dolnośląskiego na tę kolejną kadencję właśnie dla Wałbrzycha, dla powiatów świdnickiego, kłodzkiego, dzierżoniowskiego, ząbkowickiego czy wałbrzyskiego, czyli tych powiatów, w których jest pan w okręgu jedynką?
Radni, ja może zacznę od siebie, bo tak się składa, że jestem jedynką na tej liście. Mało kto wie, że można łączyć funkcję podsekretarza stanu i bycia radnym sejmiku. Tak jak wiele osób jest radnymi gminy, powiatu, czy też wojewódzkimi, realizują się zawodowo. Także nie zamierzam zrezygnować z mandatu, nie jest to jakaś zagrywka taktyczna, nie zamierzam też, nie planuję przynajmniej na dzisiaj powrotu z Warszawy, bo też takie obawy były, że obejmując mandat sejmiku będę musiał zrezygnować z funkcji wiceministra infrastruktury. Także można te dwie funkcje łączyć. W mojej ocenie to jest korzystne dla regionu, bo jest ta bezpośrednia łączność z samorząd, rząd.
Samorząd, rząd.
No i przypomnę, na dzisiaj mamy trzech wiceministrów z Dolnego Śląska, także ta reprezentacja nie jest jakoś specjalnie bogata. I to jest taka dodatkowa możliwość, którą można wykorzystać na rzecz rozwoju Dolnego Śląska. Co radni sejmiku z naszej listy, z listy Trzeciej Drogi plus ja. Na pewno infrastruktura i tu to jest rzecz, którą się zajmuję od ostatnich 3 miesięcy. I tutaj wiele udało się zrobić ponad podziałami politycznymi. Mówimy o kolejach dolnośląskich, które są wzorem dla wszystkich przewoźników regionalnych w Polsce, które się świetnie rozwijają, ale oczywiście jest też sporo pracy do zrobienia. Można szereg linii rozwinąć.
Można jeszcze usprawnić ten element komunikacji. Są duże inwestycje infrastrukturalne, to akurat kwestia rządowa, ale one się niejako łączą z drogami wojewódzkimi i tutaj jest też szerokie pole do popisu. Także ja mogę odpowiadać za tą działkę infrastrukturalną. Ale myślę, że pozostała część naszego zespołu, Marek Kubala z Wałbrzycha, Paulina Zając ze Świdnicy, Zygmunt Balant ze Świdnicy, Urszula Panterałka, wicewójt gminy Kłodzko, to są osoby naprawdę rewelacyjne. Samorządowcy również po części tak jak ja. To, co chcemy zaproponować, to na tym szkielecie komunikacyjnym rozwój Dolnego Śląska, ale zrównoważony. To południe dalej jest zapóźnione. To, z czym przez lata walczył, nagłaśniał, promował prezydent Wałbrzycha Roman Szełemej, jest faktem. Nie tylko północ Dolnego Śląska, nie tylko okolice stolicy naszego regionu Wrocławia, ale przy dobrym rozwoju komunikacyjnym te duże inwestycje powinny być lokowane też poza dużym miastem. Wiem, że takie inwestycje w przyszłości będą szukały Dolnego Śląska, mówiąc kolokwialnie. I nasza głowa w tym, żeby te inwestycje tutaj zostały, tutaj się zainstalowały, nie szukały innego miejsca w Polsce. Jesteśmy genialnym regionem i to jest taki cel podstawowy.
Czyli taka trochę polityka kontynuacji tego, co było do tej pory, ale z większym...
Znaczy może nie kontynuacji, ale z większą świadomością, bo ja mam wrażenie, że często to, co się wydarzyło, wydarzyło się w przypadku. Według mnie to trzeba zaprojektować bardziej szczegółowo. Wiele szans przeszło też koło nas, koło Dolnego Śląska i te ostatnie 20 lat i to biedne południe to pokazuje, bo Zagłębie Miedziowe rozwija się świetnie, tam nie ma problemów. Inwestycje kolejne tam się duże, zagraniczne lokują, a my dalej zostajemy niejako na... Ja nie mówię, że turystyka jest zła, ale to jest ta biedniejsza część gospodarki, a potrzebujemy tutaj i dużych inwestycji, i dynamiczniejszego rozwoju, no bo to jest cel naszego regionu, po to, żeby nie marnotrawić zasobów. Bo dzisiaj widzimy, że jak nasze wioseczki, miasteczka no, pustoszeją, trzeba sobie to powiedzieć szczerze, i wyludniają się.
A wie pan, o czym mówi, bo pan ze Stoszowic jest, prawda?
Jestem ze Stoszowic, która akurat w mojej gminie przyrost naturalny jest neutralny, albo tak neutralny można powiedzieć, poza latami w covidzie.
Dodatni.
To nie było łatwe do osiągnięcia i to jest gigantyczna walka, ale w większości miasteczek i gmin wokół Stoszowic to jest 1 do 3 powiedzmy, tak, czyli jedna osoba się rodzi, 3 umierają albo wyjeżdżają, czyli wyludniamy się jako południe Dolnego Śląska.
I to, co udało się tu osiągnąć, czyli ten majątek zbudowany, infrastruktura, przedszkola, szkoły, żłobki, wodociągi, kanalizacje, drogi, no one niejako przestają być potrzebne. Rola nasza jest w tym, żeby te tereny się nie wyludniały i żeby Dolny Śląsk jako całość rozwijał się, czyli nie wyludniał się jako cały, a się rozrastał, powiększał, żeby tych mieszkańców było więcej, bo więcej mieszkańców to więcej podatków, to więcej przedsiębiorców, więcej ludzi aktywnych. No i myślę, że taki kompleksowy, szeroki kierunek jest potrzebny. I tutaj no, to jest według mnie taki cel strategiczny.
A radny Sejmiku Wojewódzkiego, radny Sejmiku Dolnośląskiego i jednocześnie wiceminister infrastruktury jest w stanie przyspieszyć, wpłynąć na to, żeby szybciej zrealizowano na przykład drogę S5, czy przyspieszyć etapy realizacji S8 do Kłodzka?
Wczoraj w Ministerstwie Infrastruktury obchodziliśmy 100 dni rządu. Szereg spraw przedstawionych przez ministra Dariusza Klimczaka, przez podsekretarzy stanu z różnych obszarów, kolejowego, drogowego, taki jak mój, Wody Polskie, ale również gospodarka morska, bo to są te dziedziny, za które odpowiada Ministerstwo Infrastruktury. Szereg spraw zrealizowanych, szereg przygotowanych, szereg pomysłów, takich jak chociażby, bo to jest w moich departamentach, rozwój komunikacji zbiorowej. Za chwilę rozstrzygnęliśmy konkurs na autobusy niskoemisyjne, zeroemisyjne. Za chwilę kolejne kilkaset sztuk będzie nabór w kwietniu. Pracujemy intensywnie nad programem rozwoju przewozów autobusowych.
Ale to z pozycji rządu, ale jako radny będzie pan optował za tym, żeby przyspieszyć. Może pan szepnąć tam właśnie?
Jeżeli chodzi, raczej ja myślę, że tutaj no właśnie radny sejmiku to jest można powiedzieć, że może nie bezpośredni, ale pośredni wpływ na inwestycje infrastrukturalne drogowe to drogi wojewódzkie, czyli regionalne sprawy. Ale ja tu mówię o tym, żeby właśnie te dwie kwestie połączyć i żeby była ta pełna współpraca. Szereg działań regionalnych jest też stymulowane przez rozwiązania centralne i tutaj jest naprawdę według mnie gigantyczna szansa do tego, żeby nasz region, przede wszystkim to południe, rozwijało się szybciej, a inwestycje infrastrukturalne, te drogowe, jak mówił pan o S5, S8, końcówka S3 czy rozbudowa A4, no to już tutaj będę się tymi sprawami zajmował z poziomu ministerialnego i tak to się dzieje w ostatnich tygodniach.
Polityka w Sejmiku Dolnośląskim, Sejmiku Wojewódzkim jest ważna, powinna wpływać na to, jakie decyzje są podejmowane.
Pytam pod tym kątem, bo te ostatnie miesiące bardzo, bardzo polityka dużo wpływała na działalność sejmiku.
Ona jest obecna wszędzie i to myślę, aczkolwiek im niżej na poziomie samorządowym, tym jest jej mniej. Najmniej przy wyborach radnego do gminy, wójta, burmistrza. W powiecie już jest jej trochę więcej, a jednak wybory sejmikowe są też często porównywane z wyborami parlamentarnymi. Tutaj polityka już ma znaczenie, tutaj mają znaczenie sondaże, to są duże okręgi, to są duże grupy kandydatów i jednak
Ale dogadałby się pan z wrogiem politycznym dla dobra regionu swojej miejscowości?
zależy z jakim wrogiem, bo akurat co do... Znaczy ja nie mam wrogów politycznych, tak? Ja szanuję każdego i
Przeciwnikiem politycznym, przepraszam, złe słowo.
szanuję każdego, aczkolwiek w ostatnich latach no niestety jednak interes polityczny był na pierwszym miejscu, a interes obywateli na tym drugim albo jeszcze dalszym. Interes polityczny, interes kolegów, a interes obywateli na kolejnym. Ja zawsze noszę w sercu głęboko słowa Wincentego Witosa, który mówił 100 lat temu, tam gdzie się zaczyna interes państwa, tam się kończy interes polityczny. I tutaj tą zasadę wyznajemy. Rozmawiać trzeba z każdym, aczkolwiek trzeba też się trzymać wartości, jakichś zasad. I tego w ostatnich latach w mojej ocenie w polityce brakuje. Ja nie mówię, że ona jest łatwa, że ona jest przyjemna, że zawsze się wszystko udaje, ale w mojej ocenie i zawsze tak staram się robić, no tych zasad trzeba się trzymać. Jeżeli ktoś popiera ludzi, którzy psuli państwo, psuli region w jakimś tam okresie czasu, mówię naprawdę bardzo na okrągło, a dzisiaj po wyborach, bo się zmieniło, zmienia zdanie, no to coś trochę nie w porządku. Ja rozumiem, że...
Czyli są grupy, z którymi pan wyklucza współpracę w przyszłym sejmiku.
Znaczy ja nie wykluczam współpracy z nikim, ale ja zawsze staram się, żeby chociaż te osoby, które tak się zachowują nieprzyzwoicie, bo to trzeba tak nazwać, to chociaż żeby im to uświadomić, żeby mieli tego świadomość. Ja mogę sobie po 8 latach spojrzeć w lustro. Nawet moja gmina, moi mieszkańcy cierpieli przez 8 lat, bo środki rządowe omijały gminę Stoszowice. Wiele rzeczy się, bardzo dużą ilość rzeczy zrobiliśmy, ale to nas kosztowało mnie i moich współpracowników trzykrotną ilość pracy, bo musieliśmy szukać konkursów, pozyskiwać środki europejskie, które są dużo trudniejsze. A ci, którzy...
Jeżeli zostanie pan radnym, to tak nie będzie.
Nie no, muszą być jakieś zasady i nie może być, że środki budżetowe wszystkich obywateli dzielone są po uważaniu. No i takie osoby, które podpisywały różnego rodzaju listy poparcia kandydatów na prezydentów, lojalki tak zwane, za to były gratyfikowane w nadzwyczajny sposób. Kilkakrotnie Więcej środków otrzymały te gminy niż na przykład moja Stoszowice. Mówię o środkach rządowych. No i dzisiaj trzeba te szanse wyrównać. Ja o tym mówię głośno, że to trzeba policzyć, bo te środki trafiały naprawdę z dużą dysproporcją do porównywalnych gmin, dziesięciokrotnie większe nawet niż do takich pokrzywdzonych jak moja. No i dzisiaj trzeba zrobić rachunek sumienia też i tym, które były pokrzywdzone w ostatnich 8 latach, po prostu zrobić wyrównanie i rekompensatę w różnej formie, ale te gminy muszą być faworyzowane, żeby ten rozwój mógł być jakiś sprawiedliwy, jakiś uczciwy. Wiadomo, nigdy nie będzie idealnie, nigdy nie będzie sprawiedliwie, ale żeby te ramy chociaż przyzwoitości zachować.
Paweł Gancarz, wiceminister infrastruktury i jedynka na liście w okręgu wałbrzyskim Koalicyjnego Komitetu Wyborczego Trzeciej Drogi 2050 Szymona Hołowni oraz Polskiego Stronnictwa Ludowego. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Trzecia droga, łatwiej wypowiedzieć, łatwiej brzmi. Zachęcam Państwa do urn wyborczych 7 kwietnia. Proszę o głosy na kandydatów trzeciej drogi. Lista numer 3. Zapraszamy na wybory.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.